Cześć kochani, tutaj FilipMovie. Dzisiaj pokażę wam zwiastun Venom 3. Jeżeli lubisz Venoma, zostaw łapkę w górę, a jeżeli w ogóle lubisz uniwersum Marvela, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu lubię Marvela. To ci przytnę serduszko. No to puszczamy zwiastun. I jeszcze ten, kto napisze lubię Venoma lub lubię Spidermana, przytnę mu też serduszko. Więc zaczynamy film. O kurczę, ale Eddie się wywalił na tym motorze, o kurczę.
Spider-Man was responsible for the brutal murder of Mysterio. The true identity of Spider-Man. He's a high school kid in Queens named Peter Parker, wielding powers he has no right to possess, trying to pass himself off as a hero.
That's why we are here.
Peter?
What is that?
You. Who are you?
I am Venom.
You know what it means to be reborn.
W trzeciej części, jak wiemy, Venom będzie walczył ze Spider-Manem.
You are no longer just you.
Is that? I don't feel so good.
Open the door!
We can do whatever we want.
What is it, like some kind of...
It's really enhanced.
Tam był Spider-Man opętany przez Venoma.
And it's a nightmare.
Cooperate, and you just might survive. Do we have a deal?
Venom 3. Nie wiadomo daty premiery, ale wiemy, że premiera będzie miała za rok. Pa widzowie. Dajcie znać, czy chcecie iść na tego Venoma. Jak wam się podobał zwiastun. To pa widzowie.